Ciekawe, jak jeszcze tyn nasz tyjater jeszcze dugo ôbstoi.
A co, hanys, majōm go ôbalić?
Toś ty nic niy słyszoł?
Ale jŏ niy. Ale w tym Rybniku, pierōnie, bele co robiōm. Drogi budujōm, markety budujōm, rozumisz, ruły kładōm, kaj co.
Jak nic niy robiōm, chopie, to ty byś zaś halatoł. Ino skumlisz i skumlisz, ale ô tyj nowyj budowie coś ci powiym.
No to godej.
To, co budujōm, wiysz, to bez mała mŏ być take dupne dōm kultury. Mŏ tam ci być piyńć izbōw ze scenami. Mŏ tam jeszcze być galeryjŏ na ôbrŏzki, mŏ tam być hotel do aktorōw, chopie, i jeszcze tam mŏ być, rozumisz?
Ja, jŏ wiym co, haziel.
<laughs> Ja, haziel tyż. Ale w restauracyji, w tyj restauracyji bydzie dziynnie grać muzyka, rozumisz? I sobota dancingi bydōm. Mało tego, rozumisz? To jeszcze nasza filharmōnijŏ tam mŏ być.
Ja, a gorzoła tyż tam bydzie?
Erwin, co ty tyż gŏdŏsz? Gorzoła w dōm kultury?
A co? Dyć jak jŏ rŏz bōł w Dōmu Kultury we Chwalowicach, rozumisz, to wino loli. Tam była takŏ wystawa ôbrazōw, tam wino loli jak pierōn, chopie.
Wino loli w dōm kultury?
No ja.
No chopie, toś ty bōł na wystawie ôbrazōw. A tam te wino lejōm po to, żebyś wiedzioł, co tyn chop mioł na myśli, jak to malowoł.
Oho, no jak tak, to ja, ale wiysz co, hanys, ty dzisiej tak fanzolisz, ty mi jeszcze powiydz jedno, że jak ta filharmōnijŏ sam w Rybniku bydzie i ôrkiestra, to skōnd ôni tych muzykantōw tela nabierōm?
Ale chopie, z naszyj szkoły muzycznyj.
Jo, no jak tak, to ja, przinajmnij robota bydōm mieli.
A robota je nojważniyjszŏ, Erwin, dzisiej.